W dzisiejszym odcinku wedle wskazań po prostu taty hejtera ocieplimy mój dom bedrockiem, a bardziej zabezpieczymy go bedrockiem, którego dostaliśmy na poprzednim odcinku, żeby ten dom był bardziej bezpieczny. Do końca nie wiem, o co chodzi i dlaczego mam mieć takie zabezpieczenia tutaj, ale stwierdziłem, okej, skoro dostałem bedrocka, no nie wykorzystam go do jakichś beznadziejnych celi, tylko do tego, co mi każe tata hejtera, dzięki temu zyskam zaufanie i dzięki temu po prostu będę be też bezpieczniejszy. No jak widzicie, już zwaliłem, bo przez przypadek klikłem, no i ten bedrock z nami tutaj będzie już do końca. Subskrybujcie oczywiście kanał, wpadajcie na plusa, a ja słyszę jakąś... Co ty, co ty tutaj robisz, ty?
O, siema!
No, siema?
E, ej, ale kornik ci zbudowali tutaj.
To jeszcze... Wczoraj... Te, przedwczoraj to mnie jeszcze oskarżasz, kurde, o kradzież jakiejś broni, a dzisiaj co, siema mi mów?
<clears throat> No bo okradłeś ty, ja wiem, że to ty byłeś, ty burcu.
Co okradłem? Ja nic nie zrobiłem.
Okradłeś naszego tatę z sejfu.
Nic nie zrobiłem, człowieku.
Jego znaczy.
Nic nigdy nie okradłem.
Dobra, dobra, już walić ten temat, bo nie chce mi się z tobą guzdrzyć.
No dobrze, nie będziemy się budzić.
E, tatuś kazał mi przyjść, pomóc ci i da mi staka bedrocka.
Ty jesteś nienormalny, skąd ty masz taką...
E, e, ale nie powiedziałem, że go zużyję tutaj.
To tata ci dał? No, aha, aha, okej.
Ty, dobra, nie podskakuj, bo ci bedrocka postawię na, na, na okno.
Dobra, słuchaj, ja nie wiem, co tutaj w ogóle dzieje się za cyrk, że ja mam mieć bedrocka e, w swoim domku, niby dla bezpieczeństwa, niby coś tam, ja nie wiem, po co to jest, nie wiem, co ten twój tata sobie ubzdurał, ale zrobimy tak, jak on uważa, że, że po prostu, wiesz, ja obecnie powiedział, mnie...
A. No. Ale to co, my ci mamy całą chatę zaplombować?
Słuchaj, wiesz, co mi powiedział ten twój tata, że ja jestem jego ulubionym pracownikiem, że mnie bardzo lubi, a o tobie nic nie wspomniał, a, a, a o tobie nic nie wspomniał, czyli mnie po prostu ubóstwia, lubi, uwielbia, a ciebie nienawidzi, ha!
Ta, dobra, ulubionym, no, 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 no. Mhm. On, on tak mówi, żebyś mógł, żebyś mógł ryzykować swoje życie, ty tempaku.
Ja, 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 ty po prostu jesteś zazdrosny, jesteś po prostu zazdrosny.
On cię szantażuje, ty głupku. Dobra.
Jesteś zazdrosny. Dobra, zaczynamy renowację chaty.
Jak to się robi? Tam mnie to wali te twoje. Co ty robisz?
Słuchaj, ja myślę, że my chatę zrobimy w ten sposób, bo ja nie wiem właśnie, jak ja mam się zabezpieczyć, ale co, no walimy bedrocka tutaj?
A ja sobie zrobię to na, na swój sposób.
Ty masz swój, no dobra, no ja po prostu, ja po prostu robię tak, jak on mi kazał, czyli tak, zamienię te ściany na bedrock, e, zamienię właśnie takie po, po, pojedyncze ścianki, a ty możesz zająć się, nie wiem, podłogą albo sufitem.
E. Dobra, ja zamienię, ja zamienię coś, czekaj.
No to zamieniaj, bo ja tutaj zaczynam się, widzowie, biorę do roboty.
O. Ja dobry budowniczy, a, a piwnica to co?
Biorę do roboty. No robię piwnicę, no właśnie od piwnicy zaczynam, człowieku. Ja nie mogę, będzie...
Ale to nie jest piwnica przecież chyba.
Oj, przecież muszę sobie... Jak to nie jest piwnica? Oczywiście, że to jest piwnica, co to jest?
Ale tu na dole, patrz, co to jest?
A to jest piwnica, no. No ale to ja myślę...
Zamieniamy to jakiś pokój taki, wiesz, do tortur.
No nie, no co ty, ja mam mieć tutaj bezpieczne miejsce, a nie kurde za...
O. Mm. No dobra.
zaplombowane, ty.
To co, całą ścianę zamienić.
Nie rozumiesz chyba celu tego. No, no ja robię tutaj sobie właśnie teraz, cyk, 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 żeby mieć...
O Boże.
Ja nie mogę, będę mieć bedrock w pokoju! Będę mieć bedrock w pokoju! Ale to ładnie wygląda. A ty co, kurde? A ty nie masz takich rzeczy, co ty robisz?
Ja?
No całe, o, dobra.
Ja, jak ja będę chciał, to będę miał. Co?
Dobra, to no, no dobrze, dobrze, dobrze robisz, dobrze, rób to, no, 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 dobra, ja tutaj będę robić. Ja myślę, że my widzę właśnie takie rzeczy tutaj będziemy zamieniać, pyk, proszę bardzo.
Jezus, jakie to stresujące stawianie bloków.
No, bo tutaj jedna, jedna pomyłka i kurde, <laughs> nie da się cofnąć, no niestety, taki jest bedrock.
O! Jezu, jak to wygląda.
Ale kurde, ja to muszę lepiej przemyśleć, bo mi zaraz braknie tych bloków.
Jak to wygląda.
Ja mi zaraz braknie tych bloków, ja muszę to jakoś lepiej przemyśleć, bo tu kurde naprawdę nie ma łatwo.
Ej, tego się nie da rozwalić.
Ja to i tak w ogóle, ja sobie tutaj zostawię kilka dziurek, żeby w razie czego móc po prostu stąd wychodzić, nie? No bo twój tata to jest jakiś niepoważny, że ja tutaj mam to wszystko z bedrocka zrobić, ty.
No, dobra, tam nie robimy.
Ja nie mogę.
Stawiamy tutaj wszystko, patrz tu.
Dookoła łóżka.
Tak, no tu musi być bezpieczne, tak, ale ja myślę, że my te ściany zniszczymy i za te ściany, patrz, że ja tutaj robię taką ściankę bezpieczeństwa z bedrocka, o. I ona sobie tutaj po prostu będzie oddzielać te...
E.
O nie!
Ale czemu aż tak? Ale ty jesteś głupi człowiek.
Nie! Nie, dobra, no i...
Trzeba po starego iść, on to naprawi.
No tatuś może, bo tatuś ma bedrocka, w sensie ma creative'a, to może sobie to zniszczyć.
Ej, on nawet może nam pomóc tutaj ten, usprawnić to przecież.
No, no on by to mógł sprawdzić, tylko on raczej nam nie będzie chciał pomóc.
O.
Dobra, tutaj się już nie da postawić, tam się nie da przejść, dobra, to to olać.
Dobra.
Tą ścianę całą trzeba zdemolować i strzelić na bedrock. To jest naprawdę dużo roboty. Ale lecimy, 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 widzowie. To jest bardzo ciekawe, że tata hejtera chce mi w ogóle, kurde, coś takiego zrobić. No nie wiem, ja tego to totalnie nie rozumiem, no ale dobra.
Nie no, mówię ci, on ma z ciebie bekę, typie, po prostu, żebyś myślał, że jesteś ważny. I żebyś mógł ryzykować w trudnych zadaniach.
Jak ma bekę, jak on mi... Co ty gadasz? Jak ma bekę, jak jestem jego ulubionym pracownikiem? Nawet mi sam mi to powiedział.
Mhm, mhm. Tak, tak.
A z ciebie ma bekę, bo mówi, że jesteś beznadziejnym synem.
Co tu jest?
Co? No to, to jest, to jest przejście przecież tutaj do tego, ty.
A to tu nie daje bedrocka, jak jest krata. Ta, ta ściana nie jest ważna w ogóle.
A ja nie wiem w ogóle, co to robi ta krata, ty. Nie wiem, aha.
Ty, no ja też nie wiem. Ale dobra, zostawmy bedrocka.
No nie, to jest, to jest nieważne chyba.
O, na tą tu.
Ja stawiam w takich miejscach, żeby to na pewno na sto procent było jak najbezpieczniejsze. Hejteri też masz tak robić, żeby to na pewno było bezpieczne.
No, postaram się.
Cyk. To ma być najbezpieczniejsze miejsce na Palionowie. O nie!
O!
Drugi zwaliłem, no.
Ale debil.
No bo nie da się, no to...
No debil po prostu.
No i co ja mam te, takie brzydkie będę teraz miał w tym domku, no.
O.
Kurde, dobra, muszę się bardziej starać. Dobra, dwadzieścia osiem zostało, ale tu jest to mocne, ja nie mogę, no to się nigdzie już nie da przejść, patrzcie to, widzowie, nie?
Typał.
Ja nie mogę, dobra, to jest tak mocne. Tutaj też już jest zablokowane wszędzie pięknie.
Dobra, jak to ładnie wygląda w ogóle.
Ja nie mogę, no to jest przepiękne, mi się to mega podoba, no. To jest mega dobre, dobra, a tutaj ja myślę, że tą ścianę chyba też za...
I co teraz?
Nie wiem, ile ty jeszcze masz bedrocka, dużo ci zostało?
Ja mam y, czterdzieści.
To zablokujemy chyba też, tutaj, pyk.
Czemu?
No bo, no bo to tutaj też, no to musi być zablokowane, no musi być bedrockowe.
Debil.
No to ma być bezpieczne miejsce, no to co?
Ale kto to rozwali potem, typie?
No nikt ma tego nie rozwalić, ja tam nie będę teraz po prostu wchodzić, no przecież ma, to ma być...
A to już tam nigdy nie wejdziesz, ty sobie zdajesz z tego sprawę.
No wejdę tam, bo mogę zniszczyć ten blok na przykład tutaj, tam wejdę na spokojnie.
Boże, co za typ.
No, to ma być tylko, ty nie rozumiesz tego, twój tata pewnie to zniszczy, jak już przestanie bajerować, że tutaj coś się stanie.
No dobra. No dobra, dobra. Ma... Masz jeszcze bedrocka, czy nie?
No mam jeszcze dziewiętnaście. Tą ścianę trzeba jeszcze zabezpieczyć.
Dobra.
No ja...
Co jeszcze robimy? Sufit tutaj, patrz, musimy się zamknąć chyba, co?
No, no nie wiem, czy to jest... A jak ja wtedy wyjdę z domku?
E, nie wyjdziesz. E, e.
No jak nie wyjdę?
No nie wyjdziesz.
No jak nie wyjdę? No, no to nie, no to tak nie rób, no to, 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 no, to, no co ty robisz ty?
Nie wyjdziesz. No nie wyjdziesz stąd i tyle, no i zostaniesz tu, typie.
Nic tam nie rób na razie.
O to chodzi.
Nie ma, nie ma takiej opcji, to masz zostawić.
A, a jak chcesz stąd wyjść, tutaj też nie wyjdziesz. To już musisz, wiesz, lecieć za ciosem, trzeba to stare zbudować.
No tutaj nie... No kurde, w sumie to... W sumie, w sumie to ja już zaraz nie będę miał gdziekolwiek gdzie wyjść, no ale nie, no to tak nie miało być, ja po prostu mam zabezpieczyć swój domek przed ewentualnymi złoczyńcami, nie rozumiesz? Taki jest plan. Taki jest plan, żeby to właśnie zabezpieczyć.
Ale czemu tą ścianę roz...
No ja tu zabezpieczam, żeby też się tędy nikt nie włamał, nie rozumiesz?
Ach.
W takie bezpieczne miejsca to daję.
No dobra.
Został mi jeden bedrock w ogóle tylko.
Tu jest zabezpieczone, tutaj.
Dobra, daję tak, okej. No.
Wszystko. Ej, sufit nie jest zabezpieczony.
Musi to być tak. Sufit, no, sufit też trzeba będzie zabezpieczyć. No dobra, ale mi się...
Tylko który?
Póki co, to mi się tutaj to podoba. No tutaj jeszcze musisz bedrocka, bo ile ty masz jeszcze bedrocka? Ile to, ile ci jeszcze od taty zostało?
Masz, masz, ja mam dużo.
Ile ci jeszcze od taty zostało? Dawaj to.
No masz jeszcze troszkę ode mnie?
O, dobra, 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 to ty mało zużyłeś, ty, no to ty się obijasz.
No mało, bo ja, ja tutaj, tutaj rozsądnie działam, a nie tak jak ty.
Te ściany trzeba tu podmienić na bedrockowe, żeby też tutaj było bezpieczne, bezpieczeństwo. W ogóle strasznie miło, że twój tata się o mnie tak martwi, nie?
Całą?
Martwi się o mnie bardziej niż o ciebie.
A, martwi.
No, no tak!
Typie, on cię za niedługo zamknie tu cały.
Jak mnie zamknie, jak on nie jestem w stanie...
I już stąd nigdy nie wyjdziesz.
<laughs> Co ty gadasz, ty?
A, ta, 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 ta.
Przecież ja mam enderpearl, normalnie mam tutaj wyjścia porobione, ty nie jest w stanie mnie tutaj zamknąć.
Mhm.
Tu mam wyjście, ja to robię tylko dla bezpieczeństwa, żeby on się nie czuł tutaj ten, żeby już tylko czuł, że jest dobry.
Na pewno. Typie, jedna komenda i wszystko jest bedrocka i ty już stąd nie wyjdziesz.
Co ty w ogóle, kurde, gadasz za głupoty, ty mi tu lepiej tam pomóż, kurde, ten bedrock stawiać, gdzie mnie denerwujesz, kurde, ty.
Będziesz się męczył. No, rozwalam ci tu.
No, tu, tu, kurde, elegancko, jeszcze ma być bedrock, mam szesnaście, nie wiem, czy mi to styknie, dobra, tutaj daję tak, pyk, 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 nie no, raczej styknie.
E, może nie styknąć.
Cyk, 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 idealnie, patrz, pyk. No, no jest, per, kurde, ale to ładnie wygląda, no jeszcze tutaj trzeba to obudować, musisz iść po starego, żeby dał więcej bedrocka, bo to nie jest obudowane.
No. Ta, ty jesteś chyba walnięty, typie, ja ci bedrocka więcej nie dam.
No jak masz mi nie dać więcej bedrocka, jak to jest...
Ja, ja muszę do twojej chaty co jak chcę ogarnąć jakiegoś bedrocka.
Do swojej? Do swojej?
No.
A po co ci bedrock w twojej chacie, ty?
Tak, bo, bo chcę, bo mi się podoba. Ja co tyś tu odwalił, typie?
Kurde, no tego się już nie da zniszczyć, to już, to już do końca życia już tutaj zostaniesz, rozumiesz to?
Co to jest? Ale but.
To już tego się już...
Nie, może mój tata to może rozwalić.
No twój tata jako jedyny to może rozwalić, on w ogóle tę ścianę potem rozwali, bo to nie rozumiesz, o co chodzi, to jest dla bezpieczeństwa, bo ktoś ma teraz broń na Palionowie, on się o mnie troszczy i dzięki temu nikt się do mojej chaty nie włamie w nocy, rozumiesz?
O nie. A mnie się nie troszczy?
No widocznie nie! Widocznie nie i dlatego ja jestem z tego bardzo zadowolony. Kurde, tylko nie wiem co z tą ścianą, bo ta cała ściana jeszcze jest do zrobienia.
Dobra, ja już idę, wiesz?
Jak idziesz? No to pomóż mi tutaj jeszcze, to jeszcze ta ściana jest, to dzwoń to po tatę, żeby jeszcze więcej bedrocka załatwił, bo tu trzeba to jeszcze zrobić.
Idę.
Co ty robisz?
O, nara.
Eee! Ej, co ty, co ty robisz, ej?
<laughs> E, zrobiłem tak, jak mi tata kazał.
Jak tata ci kazał?
Elo.
Otwieraj te drzwi, ty! Nie bądź, kurde, głupi.
Elo.
Wylaz, widzowie, ty. Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi. Hejter mnie tu zamknął, ale... Nie wiem, nie, dobra, okej, no schody zbuduje się... Obok, znaczy... Eee... Aha, eee, dobra, schody mogę tu zbudować, u góry przecież nic nie ma, całe sufit jeszcze nie jest z bedrocka, dobra, git. Nie wiem, po co to zrobił, ale nawet miło, że tata hejtera tak się o mnie martwi, że daje mi te ściany z bedrocka, bo dzięki temu ja faktycznie czuję się bezpieczniej. Zaraz sobie ogarniemy jakieś drugie tajne wyjście, którym będę po prostu mógł wychodzić do osób z Palionowa, a dzięki temu nikt do mnie nie wejdzie i nie będzie chciał mnie napaść, bo tak naprawdę ja wiem, że Tost ma tą broń i że nic złego mi się nie stanie, ale to są wszystko takie pozory, żeby przypodobać się tacie hejtera, żeby po prostu nic złego mi nie zrobił, więc myślę, że naprawdę wychodzi git. Dajcie znaka, co o tym myślicie. Mi się wydaje, że całkiem spoko opcja, w końcu no, mamy najbezpieczniejszy dom na Palionowie.